Dzień dobry, moi drodzy. Dlaczego chrześcijaństwo? Dlatego, że budując swoje życie na Słowie Bożym, nigdy nie zabłądzimy i nigdy się nie potkniemy. Psalm 116, werset 105 mówi, że Słowo Boże jest światłem dla naszej nogi. Przypominajmy sobie Jego słowa, którymi On nas podtrzymywał w trudne czasy. Byliśmy w rozpaczy, w rozczarowaniu, w najtrudniejszych życiowych sytuacjach zawsze dostawaliśmy słowo od Boga. Bóg nie milczał i nie zawodził. I nadal to pamiętamy. Dlatego chrześcijaństwo, że trzymamy to słowo, które jest żywe. Nie wierzymy w takiego Boga, który milczy. Jego słowo jest żywym słowem. I każdy z nas, zwracając się ku Biblii, otrzymuje to, co potrzebuje na dzień dzisiejszy. Dlatego się modlimy, chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I to jest chleb codzienny i do naszego ciała, i dla naszego ducha. To jest chleb codzienny. Daj nam chleba naszego powszedniego na dzisiaj. Na dzisiaj. Codziennie prosimy na dzisiaj, na dzień dzisiejszy. I my pamiętamy, że przez różne sytuacje i kiedy byliśmy szczęśliwi, byliśmy smutni i wydawało się, że wszyscy nas opuścili, to pamiętajmy, że Bóg stamtąd nas wyprowadził, gdzie było nam tak samotnie. Znając historię Brześcia, widzimy też, że Boże błogosławieństwo przybywa na nim. Może właśnie dlatego, że drukowano tu Biblię Brzeską w dalekim 1563 roku. I ta Biblia nadal jest w Brześciu i jest znak pamiętny, który upamiętnia to, że Biblia była drukowana. I dlaczego to tak było ważne, że nie drukowano na przykład jakieś recepty do jedzenia <laughs> albo jakieś dowcipy. Drukowano najpierw Słowo Boże. Dlatego chrześcijaństwo, że ono jest żywe. Chrześcijańska wiara to jest wiara, która odnawia się codziennie, która codziennie nie smakuje nam dobrze, od której nie mamy zmęczenia, nie mamy tęsknoty, która zawsze daje nadzieję na lepsze. Dlatego chrześcijaństwo. Czuwaj.